Dobra. Nie wiem.
No, nasza dziewiątka się nie wczytała.
Ja nie widzę tej flagi, tak kurwa powinien flagi. No ja będę bronił bazę i tyle. Nie chcę mi się nigdzie jechać. Bo tu zobacz, nikt nie pojechał z tej strony.
Attenzione su questa posizione.
Już jest 0-3, no. No. Już jadą, zobacz, już lekki jedzie.
Mhm. Niech zajedzie. Ja tam kurwa nie mam zamiaru
Ci hanno trovato.
Ja też nie mam zamiaru.
walczyć.
Il nemico sta catturando la nostra base.
No, jeszcze go nie trafiłem.
A ja trafiłem.
No ja nie trafiłem. Gra mi stwierdziła, że nie możesz trafić. Dalej nie jedź, dobra. Odpuść sobie i on tu przyjedzie.
O, wczytał się ciężki.
Tak?
Przy 5-0 się wczytał.
No.
Attenzione a questa zona.
Przy 5-0 się wczytał.
O, a tu strzeliła gdzieś blisko.
Sul bersaglio!
A bo jedzie średni ciężki.
Abbiamo bucato la loro corazza.
Jadą, jadą już.
To niech jadą.
Bersaglio agganciato. Sul bersaglio!
O, przybiłem. Niemożliwe. Nie, gdzie, no ale mi tu... Ja pierdzielę, ale to jest, ta gra jest rzeczywiście... Wróg nas widzi, jakiego z opóźnieniem to wszystko, te informacje, bo...
Agganciato. Ci hanno visto.
No dalej, 75 tam masz swojego.
Stanno cercando di conquistare la nostra base.
Nie, on stoi tu z tyłu.
Ktoś tu wjechał?
On tu z tyłu stoi. On w ogóle, wiesz, to, że w ogóle został wczytany do gry, to już jest sukces. No.
Pronto a far fuoco! Ci hanno trovato. Il nemico sta perdendo punti cattura. Continuiamo a sparare.
Ja w ogóle nawet się bazą nie interesuję, nie?
Li abbiamo persi. Un altro colpo così e li finiamo.
Abbiamo perso tutte le nostre artiglierie.
Kurwa, najlepsze jest to, że ja przebijam tą dziewiątkę.
Attenzione su questa posizione.
Odbił się ode mnie.
Il nemico alla nostra posizione.
Odbił się tym czymś dziwnie, ale się sam zdziwiłem. Ja bym na tego Pantera siódemkę pojechał. Ósemkę znaczy, ale średnią.
Tutaj E75 jedzie.
No widzę. Ja się boję art, że mi strzeli zaraz.
A tam chuj zarto.
A ci.
Siamo stati avvistati.
No już się patrzy na mnie.
Odbiłem się.
Abbiamo fatto il solletico.
Już jedzie na mnie.
No widzę.
Jeszcze się odbiłem. Od dolnej półki.
Un nostro veicolo è distrutto. Questo gli è passato attraverso.
Przetrwasz?
O, przetrwałem.
Kurwa, ty. Ty, co tu się dzieje?
Il nemico ci ha nel mirino. È come se sparassimo a pallini.
Kurwa, odbiłem się. Od boku.
Obiettivo sbloccato. Attenzione qui.
Nie trafiłem.
Ci hanno preso di mira. Pronto a far fuoco.
Czyżbyśmy zostali tu sami? Panie, sami tu jesteśmy. Ja jedzie tutaj. Panter. Średni i lekki.
No wiem, ja to patrzę na...
Bersaglio agganciato. Il nemico ci ha nel mirino.
Zobaczysz, panie, będziemy kurwa najlepsi w drużynie.
No i tu... Nic nie mogę więcej zrobić.
Un altro colpo così e li finiamo.
Bo już widzą, już siódemki to już wiesz, jadą, wiesz, na pałę jadą.
No, pewnie.
To takie granie to właśnie dlatego te losowania są tragiczne.
Człowieku, będziemy i tak pierwsi w drużynie.
Ja mam 1000, 1000 przebicia.
Ja mam 2400.
Ja mam 1000, ale już 640 odbicia. To się odbijali ode mnie.
No, ja się dziwię, bo ja dziewiątki przebijałem, człowieku. Ty sobie wyobrażasz?
No ja się praktycznie nie odbijałem, no nie raz chyba się może odbiłem. Może, nie pamiętam. Nie liczę tego, no ale to jest dla mnie to jest tragedia po prostu się w tej grze dzieje.
Nie, no po prostu w tej grze wchodziło, naprawdę. I gdyby ta drużyna nasza ogarnęła, to byśmy wygrali tą grę. Jak ja zrobiłem siódemką na dziewiątki 2400, kurwa.
I się zabije. Prawie. 159 mu życia zostało, ale no to rzeczywiście taki, to nic dziwnego, żeśmy przegrali. Jak tak ja widzę takiego grajka.
No w ogóle ten E75 wczytał się, widziałeś dopiero jak już 5-0 było, ale jak się wczytał, to i tak stał tutaj z tyłu z nami.
On jedzie na pałę, bach!
Proszę. Proszę, kto jest pierwszy.
Siódemki.
<laughs> Ty jesteś trzeci. Ja pierdolę dwie siódemki.